W celu rozpoczęcia procesu fotoweryfikacji konieczne jest zeskanowanie za pomocą Twojego smartfona kodu Q R, który wyświetli się na platformie funduszy. Do zeskanowania wykorzystaj aplikacje dostępne w telefonie, na przykład służącą do robienia zdjęć lub skanowania kodów. Następnie poprosimy Cię o zrobienie zdjęcia dowodu osobistego z dwóch stron. W tym celu musisz umieścić dokument w ramkach pokazanych na ekranie i zadbać o czytelność fotografii. W kolejnym kroku pojawi się prośba o zeskanowanie twarzy przy pomocy aparatu w Twoim telefonie. Warto zadbać o możliwie dobre oświetlenie i wykonywać ruchy głową zgodnie z poleceniami na ekranie. Wszystko to sprawi, że proces przebiegnie bez problemów. W kadrze nie powinny znajdować się inne osoby. System zweryfikuje zgodność twarzy ze zdjęcia z dowodu osobistego z twarzą zeskanowaną aparatem telefonu. Porówna także Twoje dane z platformy z tymi z dowodu osobistego. Jeżeli ten etap przebiegnie pomyślnie, to weryfikacja zostanie zakończona sukcesem.